Witam serdecznie, a wita Was eZoja, mam na imię Ania i zapraszam Was na kartę dnia aury dnia niedzie- na niedzielę szesnastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Przesłania będą aura dnia z y, stali Dark Mansion Tarot, czyli mroczna rezydencja Tarota, którą uwielbiam. Karty już potasujemy. Jest to ta większa wersja, więc wybaczcie mi, w rękach mi się nie mieści. Przeciągnę podgląd na karcioszki. I jaki, jaka będzie to dla nas niedziela? szesnastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Mm. Dużo możliwości przed nami. Patrzcie, Król Pentakli. Bardzo sprzyjająca karta w poczuciu mm, materii, że wszystko mamy, wszystko jest tak, jak powinno być. Doglądać będziemy może budżetu też domowego, będziemy trzymać rękę na tym budżecie, na finansach. W ogóle król to jest dobry, dobra osoba do dysponowania pieniędzmi, do naszym, dysponowania naszym dobrem, bycie takim dobrym też, pomocnym dla innych. Możemy przy niedzieli mieć kogoś takiego dobrego, przychylnego nam dobr- na wygadaniu się, czy przyjaciel przyjdzie nas odwiedzić i będzie naszym wsparciem. Możemy dostać też jakieś wsparcie finansowe, też od jakiegoś mężczyzny majętniejszego. Dysponować będziemy pozytywnie finansami i naszym dobrem. Bardzo dobry czas, spokojny to jest czas. My jesteśmy też w dostatku, nie musimy się o nic martwić przy niedzieli. Sympatyczny czas, dobrych możliwości, spędzania czasu wśród bliskich. E, mm, pojawić się może starszy mężczyzna też w naszym otoczeniu, który, który może być naszym wsparciem. Uważajcie też na nogi, żeby ich nie przeciążać, jeśli chodzi o sprawy zdrowotne. Tutaj też wy, w, przy niedzieli może być obciążenie nóg, dlatego wskazany jest odpoczynek i siedzenie na ten czas. To by było tyle. Bardzo dobra energetyka w poczuciu dostatku takiego majętnego, możliwości większych finansowych, ale i nie tylko finansowych, takiego w, po, w postaci materii dobrego. Pozytywnej niedzieli Wam życzę. W tym wydźwiękiem będę kończyć. Pozdrawiam Was eZoja imieniem Ania, a my widzimy się już szesnastego o osiemnastej. Bądźcie tam ze mną. Pa, pa!